A B A jest metodą terapeutyczną, która swoje podłoże ma w terapii behawioralnej. W Polsce znana jest również pod nazwą stosowana analiza zachowania. Jest to metoda terapeutyczna, która ma stricte potwierdzenie naukowe. Są badania, które potwierdzają jej skuteczność, jeżeli chodzi o pracę z osobami z zaburzeniami rozwoju oraz zaburzeniami społecznymi, zaburzeniami zachowania. Jeżeli mówimy o zaburzeniach rozwoju, to jak najbardziej mówimy o, o spektrum autyzmu. Także często, bardzo często stosowana jest w pracy z, z dziećmi ze spektrum autyzmu. E, są pewne zarzuty dotyczące tej metody i tak naprawdę, żeby ją stosować, e, trzeba posiadać bardzo głęboką wiedzę, żeby wiedzieć, jak zastosować proces terapeutyczny, jak rozpocząć, jak go kontrolować. A B A i, i w ogóle terapia behawioralna ma to do siebie, że koncentruje się na zachowaniach, na zachowaniach dziecka, na zachowaniach, które są tu i teraz. Nie wracamy do przeszłości, nie, nie analizujemy tego, tylko zwracamy uwagę na to, co jest tu i teraz. Myśląc o autyzmie, mm, mamy tutaj na myśli pewne zachowania, które są zachowaniami stereotypowymi, e, sztywnymi, takimi zachowaniami, które są też społecznie nieakceptowane. Mówimy tutaj o pewnych zachowaniach agresywnych, autoagresywnych. Ważne jest tak naprawdę, żeby osoba, która chce stosować tę terapię behawioralną, miała na ten temat ogromną wiedzę. To jest, to jest podstawa, dlatego że terapia behawioralna ma to do siebie, że jest bardzo często, mówi się o tym, że tylu ile ma zwolenników, tylu ma przeciwników, mimo że często się ją w Polsce stosuje. Dlaczego? Dlatego, że w pierwszej kolejności yy, myśląc o terapii behawioralnej mamy skojarzenie z, z Pawłowem, mamy skojarzenie z psem Pawłowa, mamy również skojarzenie z pewną taką procedurą yy, troszeczkę mocną, wymuszaną. E, dlatego, żeby móc jako terapeuta w pełni angażować się w S A S, um, musimy pogłębiać niesamowicie swoją wiedzę. Przede wszystkim e, podstawą jest zbudowanie relacji terapeutycznej, bezpiecznej dla dziecka. E, dzieci z spektrum autyzmu mają problem z nawiązywaniem tych relacji. E, także pierwszorzędnie terapeuta w moim subiektywnym odczuciu musi skupić się na tym, żeby zbudować fundament, fundament takiej terapii, poznać dziecko i wiedzieć, w jaki sposób ym, zmieniać te zachowania. S A S ma to do siebie, czy S A S A B A mają to do siebie, że skupiają się e, na modyfikacji zachowań e, i na ukierunkowaniu ich na w pożądany sposób.
Czyli wygaszamy pewne zachowania, które są nieakceptowane, nagradzamy za to dziecko. Jeżeli te zachowania się mm, powtarzają w dalszym ciągu, powiem coś, co okropnie zabrzmi, karamy dziecko. Z tym, że mm, tak jak to brzydko brzmi, tak można to w łatwy sposób i fajny dostosować do dziecka. Dlatego jest podstawą poznania naszego małego pacjenta. Analizujemy w, w terapii A B A przede wszystkim e, samo zachowanie. Jaka jest przyczyna, jaki jest objaw takiego zachowania. Opracowujemy, robimy taką troszeczkę stop klatkę. Zastanawiamy się, e, jak opracować teraz zmianę, jak zachęcić dziecko do zmiany. Dostosowujemy e, pewien kontekst nagrody do tego i wprowadzamy to w życie. Jeżeli mówimy o nagrodzie, nie mówimy o, o nagrodach materialnych. Jak najbardziej one mogą być wprowadzone. Tutaj jest, myślę sobie, też kwestia rodziców. Ale jeżeli mówimy o, o nagrodzie, to mówimy o, o uśmiechu, o oklaskach, o ekscytacji, o, o docenianiu dziecka, o, o tym, żeby dziecko zauważyło, jak jesteśmy zaangażowani w proces, w proces jego terapii, w proces kontaktu, nawiązywania interakcji z nim. Na pewno niesamowitą nagrodą dla dzieci, które mają, dla dzieci z spektrum autyzmu, które mają zbudowaną już fajną relację z terapeutą, jest właśnie docenianie go. Dziecko, które widzi, że jego zachowanie jest aprobowane przez społeczeństwo, przez osobę dorosłą, będzie automatycznie chciało ponawiać to, to zachowanie. W sytuacji, kiedy my wprowadzimy syndrom tak zwanej kary, jeżeli nie wyrazimy aprobaty odnośnie danego zachowania dziecka, w myśl teorii A B A dziecko powinno zacząć wygaszać dane zachowanie. To jest, my je tak naprawdę wygaszamy w procesie terapeutycznym. I co tak naprawdę taka analiza zachowania umożliwia? No przede wszystkim spojrzenie na, na zachowania z innej perspektywy, analizę takich zachowań, dojście do tego, gdzie tkwi, gdzie tkwi podłoże tego problemu. To jest też troszeczkę tak, że przerywamy takie błędne koło tych zachowań, że wprowadzamy pewien bodziec, który jest w stanie oderwać dziecko od błędnego, błędnego koła takich negatywnych zachowań. Jest to też dla terapeutów pewna ocena sytuacji i zrozumienie, dlaczego, dlaczego tak właśnie się dzieje, gdzie jest podłoże, gdzie tkwi problem, jak to zrobić, jak to naprawić.
Jeżeli chodzi o S A S, nie da się tego ująć w kilku słowach. To jest terapia, którą trzeba, zanim zacznie się chcieć ją stosować,